Siemanko, gramy w jakąś dziwną grę i będziemy se testować jakieś gry na Roblox. Tutaj ten Biegnę, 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 biegnę. Biegnę, nie zatrzymuję się. No. Czekaj. Czy? Jaki to znajomy? A i coś tam. Bo ja teraz zmieniłam nazwę i się nazywam Anka Podłoga Yt. Zobaczcie sobie, czekajcie. Czy... Boże, znowu jakaś kłótnia, bo piszę, gdzie ty, że... Gdzie ja jestem? Ja nie wiem do kogo. O, tutaj mój ziom. Trzymajcie. Nie, ja wychodzę. A tak w ogóle to ja się nazywam Anka Podłoga Yt. Okej. To mam to coś. Dobra. Jakie to... Co by przetestować? Nie to. Ech, czekajcie, bo coś. A to tak nie. 6, 7, no proszę was. A nie ma nic ciekawego.
Matko, ile u mnie... Czekaj. Ja zmienię. Nie. Nie. Nie, żadne 6-7. No nie, teraz jest na 6-7. No ja zaraz ogłupieję chyba z tym 6-7. I będę w szkole mój tylko 6-7, 6-7, 6-7, a sobie ogłupieję. Także Bianka, przygotuj się, że będę dziwną. Bo my się znamy z Bianką. O, szybko się mi dzisiaj loguje. A, U, A, U, A, I, A, U, A, U, I, A, A. U, I, A, U, I, I, A, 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 U, I, A, A, U, I, A, A, U, I, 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 A, A, A. U, I, I, A, U, I, I, A, A. Czy jest coś nowego w sklepie? Ale brzydkie. Dobra, pokażę wam mój ogród, bo ja grałam niedawno. No i uzbieram. Najrzadszy w sklepie to jest oto coś. No nie, to limited się nie liczy. Ale to jest to. Ocytoblom. No i to. Mam 20 romanesco, ale to w innych ogrodach, bo ja mam 3. Jakieś coś. No i o tych to mam 5. Tylko tutaj ile mam? 1, 2, 3. No to w następnych ogrodach mam po jednym. Ja nie byłam na żadnym update'cie dzisiaj, bo nie miałam czasu. Mam 3 ogrody, ja chcę czwarty, bo zaraz zgupieję. Każdy już się nie gra w tą grę, tylko jakieś... No. Co to? Ale chamy, za co ja mogę to niby zdobyć? Hmm? Nie chce mi się z tobą gadać. Ale tam jakieś dziwne coś. Dobra, ja idę se pety przerabiać. A tak w ogóle to ja mam to... Ja mam to. O to.
A, no tak. Jak ktoś chce się wymienić za pety, no to można mnie dodawać. Anka, podłoga, yt z dużej litery to jest yt. No i tam będę się wymieniać. Mogę o tutaj nawet. Nie muszę za te takie te klejnoty. Nie? Jak ktoś ma, no to jakby chciał, no to no. To może. Bo ja mam nawet spoko. Mam z tego, no. 5 godzin później. Wreszcie się załadowała druga część. I mnie nie wywaliła tak w ogóle, tylko no, kliknę. Co to było to? On. Ja zaraz zgubiłem z wami. Dobra. No, zaraz mi coś trafi. Dobra, ja mam o takie. Nie, mnie zaraz coś trafi. Mam o to, to jest ten z tego jaja. Z petów to se wystawimy, może Spidermana, nie? Chomika a nie mam chomika. A, badam za... Dobra, za 3 dałam. Jak ona to ma? A ja też chcę coś kupić. Tyle, że mam... To mnie jednak nie będzie stać. Tutaj jakieś to... To chyba jakiś haker gra. Nie pytać, czemu ja to wiem, bo... Nie wiem. Ja wszystko, no. Ja wszystko... Ja wiem, bo no, za dużo gogli. A dzisiaj w goglach jak babcia szukała, jak gogle. Jak w goglach szukała jak ten owoc smoczy, ale to ja będę nożem kroić. Trudno, jak coś to sama się pokroję. <laughs> Jestem nieostrożna.
Ja nienawidzę Grow a Garden czasami. Jak mnie wywala Grow a Garden, wtedy tak się wnerwiam. Ej, ja mam tak zawsze, że jak mi nie chce połączyć z Robloxem, to mówię, zgłaszam całą grę i mi się nagle włącza XD. Także no, próbujcie, to na pewno działa. Jak u mnie to, no. Ja mogę zaraz wam przetestować to, ale to chyba w następnym. Takie słabe za 200 tych klejnotów. Nie no. Nie no, jakiś dziwoląg. Oczywiście nie. Czy to mój widz gra? Bo ja miałam takiego jednego widza u mnie w znajomych i mam go na tym koncie, co nagrywam. I napisał w komentarzach, że ja go nie lubię. Ja wszystkich lubię moich widzów. Także ja nie wiem. A jak do mnie dołączył, to jeszcze przezywał mnie i jeszcze powiedział: jesteś najgorszą youtuberką. Ja się wtedy tak dziwię, że co? Ja nie wiedziałam, co ja mam robić teraz. I ja chcę wreszcie dobić to, no, 1000, bo to było moje marzenie. Tak. Ja jak oglądałam, to miałam z 5 lat, a nawet i 6 za kilka dni. To. Czekaj. Okej. Jaki to jest skin? To ten? Tak. Jaki? Jakiś dziwny. Ma ten jakiś dziwny. Bo ja dosłownie youtuberów spotykam. Ja cały czas youtuberów spotykam, tak w ogóle. Ja mam jakieś szczęście. Raz spotkałam nie wiem. Czekaj, kogo ja tam spotkałam? Chyba Werka Aferkę. No i zobaczcie. Wpisuję. Czekaj. Może się uda. Ja nie oglądam tak w ogóle Werki, po prostu no. Nie wiem, mi się nudzi i se wyszukuję. Aferka. Nie ma. A może aferka z dużej zadziała?
Nie, może... A nie, nie będzie mi się szukać. Niektórzy mnie dodawajcie. Tutaj ja wam Anka It. I to mój skin. Zmieniłam go. Bo jeszcze mam takie jakieś buty, ale nie zakładam. I to ja jestem. Anka Y. Tutaj mogę wam przeczytać. Sumę nagrałam na It. Lubię robić bransoletki. Tam miałam jeszcze dodać, ale to no. No co ta woda mi się wywala. I tutaj będą, no, dzieła. To ja coś stworzyłam? Ej, dobra, wchodzimy na... No ty Robloxie jaki. Bo zaraz was zgłaszam. No dobra, teraz wchodzimy. Jak to nie zadziała, to ja jestem jakaś opętana teraz. Wyszedłem. Szybko, bo mi minuta została. Dzieła. Bo was zgłaszam. Ej, dołączamy. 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 Ale ładne. Ej, nie zatkało mnie. Zatkało mnie, że ja mam jakieś dzieła. Ej, dobra, fajna, dobra. Wychodzę. Także bajo. I się zobaczymy następnym razem. Czyli na pewno jeszcze dzisiaj, bo ja zawsze coś muszę nagrać. Czyli bye.